Witam Cię serdecznie na moim kanale. Nazywam się Robert Szymański i od lat realizuję swoje pasje jako inwestor i przedsiębiorca. Przeprowadziłem się na tropikalną wyspę Koh Samui, gdzie tworzę wyjątkowe miejsca, buduję prestiżowe wille z basenem, a w planach mam również hotel i beach club. Wszystko z pełną obsługą zarządzania. Moje doświadczenie w Polsce, gdzie wybudowałem dwa osiedla i zarządzam setkami nieruchomości, przenoszę na Koh Samui, oferując inwestycje, które łączą zysk i wyjątkowy styl życia. Zapraszam do odkrycia możliwości inwestowania na Koh Samui i życia w harmonii z naturą. Więcej informacji znajdziesz na w w w kropka harmony life samui kropka com. Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym dniu. Standardowo w większości moich poranków witam Was z mojego tarasu. W drugą stronę zerknijcie, fajnie, mamy widok na morze. Tutaj jest taka działka pusta. Jest też basenik, do którego nie wchodziłem już od kilku miesięcy. Jakoś, jakoś tak nie po drodze, nie wiem dlaczego. Wiecie, jak się przyjeżdża do Tajlandii, czy w ogóle w jakieś ciepłe kraje, wynajmuje się dom, wynajmuje się willę z basenem, no to słuchajcie, no jest tak, że jednak się korzysta z tego basenu codziennie, nie? Później się korzysta dwa razy w tygodniu, a później z czasem to tak powiem Wam, że jakoś nie bardzo. Ale może do tego rytuału swojego wchodzenia do basenu, bo robiłem sobie taki rytuał co wtorek, mając konsultacje, dalej te konsultacje mam. I zrezygnowałem generalnie z tego, ponieważ była pora deszczowa i było chłodno. Teraz pory deszczowej nie ma, ale nadal jest chłodno, ale tak przyjemnie. Jest taki naprawdę fajny, chłodny wiaterek i, i to jest przyjemne, bo człowiek się tak bardzo nie grzeje. Więc myślę, że wrócę do tego basenu, jak będzie naprawdę bardzo gorąco, czyli gdzieś tam kwiecień, maj, czerwiec. Tak jak przyjechaliśmy rok temu tutaj w końcem czerwca, to było naprawdę ciepło, więc zostawiam sobie ten basen na później. A słowem wstępu jeszcze chciałem Wam powiedzieć, co dzisiaj robimy, bo w sumie jest już godzina trzynasta, więc odpoczęliśmy, popracowałem trochę, ale tak wiecie, bardzo na luzie. Składam kolejny odcinek vloga, mega to lubię. Znalazłem w ogóle chłopaka, który ma mi montować te filmy, ale zastanawiam się, czy odbierać sobie tę przyjemność. Kurczę, bo naprawdę lubię to robić i wkładam w to serce i, i staram się oczywiście, żeby te kolejne nowe vlogi też były lepsze, fajniejsze, więcej informacji, żeby było, żebyście jakby poczuli bardziej to, co ja tutaj robię, <laughs> tak, bo to jest też mega ważne, żeby być częścią tego projektu energetycznie. Mamy dzisiaj jeszcze skoczyć gdzieś na miasto, na jakieś zakupy, bo ostatnio nas deszcz zlał, tak jak wspominałem. Chcieliśmy, wyszliśmy, była chęć, <laughs> żeby coś pokupować. No i przegonił nas deszcz, wróciliśmy na chatę. I tak zakończyłem w sumie ostatni odcinek. No, więc zobaczymy spontan. Nie planujemy dzisiaj jakichś dzikich zabaw, wyjść na miasto i, i robienia nie wiadomo czego, ale chcemy gdzieś wyjść, więc pewnie wezmę kamerę, bo zawsze takie wyjście jest ciekawe i zawsze coś tam Wam mogę pokazać, co na przykład zobaczę i Was może to zaciekawić. Podsumowując jeszcze ten tydzień, bo był naprawdę fenomenalny, bardzo dużo się działo, bardzo do, dużo dobrych rzeczy. Cieszę się, mam dobrą energię, mam fantastycznych ludzi wokół siebie, mam duże wsparcie, bardzo dużo klientów się odzywa, mam dwie, trzy konsultacje dziennie. Przefantastyczni ludzie, bardzo dziękuję, że jesteście, bardzo dziękuję, że się odzywacie i czujecie tą energię moją, po co to robię, dla kogo to robię, co możemy wspólnie stworzyć z produktem, którego dzisiaj na rynku nie ma. I produkt ten oczywiście będzie kierowany również do specjalnej grupy docelowej, którą generalnie my znamy i wiemy, że ona będzie z tych usług docelowo korzystać, więc oczywiście idziemy etapowo. Pierwsza jest oferta, później jest zakup willi, później jest budowa tej willi, a na końcu oczywiście my przejmujemy całe zarządzanie, bo wiemy, jak to wynająć, żeby wygenerować z tego jak najwyższą stopę zwrotu. No i jeszcze z takich fajnych rzeczy, bo też dużo o ludziach mówię, bo ludzie są częścią tego wszystkiego, wiecie, firmy są na fakturach, ale firmy tworzą ludzie, moi partnerzy, moi przyjaciele, ludzie generalnie, którzy są w moim życiu lub byli, wracają, gdzieś się przewijają i to jest tak, że jeśli jesteśmy sobie pisani, to prędzej czy później tak będziemy współpracować ze sobą. Jeśli coś nam kiedyś nie wyszło, to była fajna lekcja do tego, żeby zobaczyć, jakie mamy jeszcze ograniczenia, ewentualnie co mamy w swoim życiu do, do poprawy. No i cieszę się bardzo, bo przyjechał właśnie Paweł, pokazywałem Wam go wczoraj na przebitkach, nawet rozmawialiśmy chwilkę, robiliśmy fajne projekty, znamy się bardzo długo i wiem, że Paweł bardzo, ale to bardzo pasuje do tego całego przedsięwzięcia i myślimy oczywiście na spokojnie, żeby wspólnie coś zrobić. To oczywiście będą dalej kolejne możliwości tworzenia, realizowania marzeń i dawania wartości, która zmieni chociaż kawałek tego świata na lepsze. Po prostu. Lecę w kolejny dzień, bądźcie ze mną i zaczynamy weekend. No i jesteśmy z całą ekipą. Jedziemy, gdzie jedziemy? Gdzieś sobie wymyśliła?
Do sklepu.
A po co?
Przez spodnie, mówiłam.
A, spodnie długie? Tak. Zima idzie, dokładnie. Będzie zimno, wiatrem wieje. Kurde, musimy się zaopatrzyć w jakieś ciepłe rzeczy. A gdzie w ogóle do, na, do tego sklepu? Na Chaweng Beach. No dobra, to pokażemy Wam jakieś fajne sklepy. Może dzisiaj się uda. Wzięliśmy tym razem samochód. Mamy w samochodzie paras-, parasol.
Więc chodźcie z nami na shopping. Chaweng Beach zupełnie inaczej wygląda w dzień jak w nocy, moi drodzy. A wieczorem tutaj jest po prostu masakra, ale taka oczywiście pozytywna, bo jest bardzo dużo ludzi wesołych, jest dużo imprez, dużo się dzieje, dużo turystów, dużo restauracji, masaże, wszystko jest otwierane, teraz jeszcze nie do końca. I właśnie jak byłem przedwczoraj wieczorem z Pawłem, przeszliśmy się tutaj po Chaweng, no to powiem wam, że naprawdę była gruba, gruba impreza. No i też e, wrzucę też przebitki z tej imprezy, bo weszliśmy na chwilę do, do Ark Baru. Także widać, że sezon jest w szczycie, a my szukamy jakiegoś sklepu, którego, który Kamila, hello, Sawadika, który, który sobie Kamila gdzieś tam znalazła, jakiś swój tam ulubiony. A ja patrzę, rozglądam się, co tutaj ciekawego jest, także pokażę wam również z drugiej strony kamery, jak wygląda ten jeden z najbardziej uczęszczanych deptaków tutaj na Samui. Dzisiaj chcemy jeszcze jechać na market Lamai, przy Lamai Beach. Pamiętacie, już byliśmy wielokrotnie na tym night markecie. Tam są najlepsze przekąski, najlepsze fast foody, a my w weekend sobie robimy taki cheat day i coś sobie fajnego tam kupimy. Tam też oczywiście można zdrowe rzeczy, szaszłyki są przefantastyczne, można sobie na wieczór też oczywiście przywieźć. Z fajnych rzeczy, które tam polecam, to na pewno jest sushi, no i wszelkiego rodzaju jakieś takie desery, również zdrowe, z mango, bez cukru, też tam można znaleźć, więc to jest nasz ulubiony night market. Jak będziecie na Chaweng Beach, oczywiście serdecznie Wam polecam taką budkę coconut, jest ich sporo. My sobie zawsze kupujemy wodę kokosową, czystą wodę kokosową bezpośrednio przelaną właśnie z kokosa za dwieście bahtów. To jest chyba litra takiej naprawdę bardzo dobrej, świeżej wody. No halo kochana, jak zakupy się udały? <laughs> Powiedz mi.
Nie, nie udało się. Co ja chciałam kupić, nie kupiłam.
Ale coś kupiłaś fajnego. A czyli jednak się udały. No dobra.
Idziemy do drugiego punktu i tam
Ja może powtórzę, bo tutaj się koleżanka wstydzi trochę. Yy, jedziemy, gdzie jedziemy? A, jeszcze do tej galerii Heaven jedziemy, dobra, no bo tam jeszcze jest jeden sklep. I później stamtąd lecimy już na Lamai. Muszę wam to pokazać, zobaczcie, jaki klimat świąteczny. W ogóle Day and Night to jest taka mega luksusowa restauracja tutaj właśnie przy Chaweng Beach. Oni zawsze dbają o detale. To jest to, co ja bardzo lubię i na to będę zwracał uwagę właśnie przy realizacji naszych inwestycji Harmony Life. Muszę wam pokazać jeden ciekawy hotel. Social. Social się nazywa, zaraz wam powiem jak, nie? Ale patrzcie, piasek różowy, cała plaża tutaj wewnątrz. Bardzo fajny klimacik. No super, świetny pomysł i na pewno znajdą się klienci na tego typu również miejsca do spędzania czasu. No to jeszcze raz nazywa się Sociatel. Sociatel Koh Samui. A tak, jesteśmy w Heaven, to jest ta nowa galeria. Pokazywałem ją, ją, wam ją ostatnio. Remonty trwają, sklepy się otwierają, Starbucks się otworzył. Kamila tu sobie wyczaiła jakiś taki sklepik z fajnymi właśnie rzeczami takimi wyspiarskimi. A co w ogóle szukasz? Spodni. No, ładny sklepik, kurczę, jaki przyjemny bardzo. Tylko dla kobiet tutaj widzę ciuszki. A my co, idziemy się przejść tam zobaczyć? Chodź, zobaczymy tam dalej. Dzisiaj mieliśmy w planach ten Beach Club Tembo. Wspominałem wam o nim. To jest Beach Club, który budowała firma, która będzie budowała nasze osiedle. No ale ta pogoda od rana jest taka mega w kratkę, więc e, przełożyliśmy sobie na jutro. Dzisiaj, tak jak mówiłem, jeszcze pojedziemy tam na Lamai. No i później wracamy na chatę, będziemy chillować. Też potrzebujemy, potrzebujemy trochę czasu takiego dla siebie, żeby się wyciszyć, zrobić sobie wieczór filmowy. Robimy dzisiaj wieczór filmowy? Fajnie, lubimy sobie właśnie takie wieczorki filmowe razem. Okna wszystkie, wiecie, wyotwierane, siedzimy sobie też na tarasie. Jest teraz fajnie, chłodno, kurczę. No naprawdę tutaj jest pięknie, pięknie. Jak tylko człowiek otworzy swoją głowę i, i pozwoli sobie na to, żeby dostrzec to piękno tutaj, to naprawdę jest super. Ale e, oczywiście to wszystko dalej od nas zależy, jakie mamy filtr, jakie mamy okulary założone, co przywieźliśmy z Polski, czy chcemy z tym pracować na co dzień, czy nie, czy skupiamy się na emocjach poniżej dwustu, czy powyżej dwustu. I teraz co to jest powyżej, poniżej dwustu? Polecam Wam oczywiście Hawkinsa, poziomy świadomości.
To jest w ogóle taka podstawa, która powinna być, w moim mniemaniu, powinna być um, przekazywana już w szkole, w podstawówce dla dzieci, żeby w ogóle zobaczyły, jaką mamy w sobie paletę emocji, w jaki sposób możemy ten świat interpretować na zewnątrz i w jaki sposób możemy zacząć panować nad tymi emocjami i kierować swoje życie na własnych zasadach. No i zakupy zrobione. Mamunia zadowolona? Chyba nie do końca. Zadowolona?
Tak. Czekaj, to.
O, całkiem dobra cena za takie gadki. Ekstra. Można oczywiście płacić kartą. trzy procent ekstra?
Czekaj, another one.
No właśnie.
Tam miałam te...
Dotarliśmy na nasz ulubiony market. Market w Lamai. Night Market. No, idziemy, co, co idziemy? Idziemy coś zjeść, idziemy jakąś przekąskę wkręcić. Może jakieś roti. Coś niezdrowego przy weekendzie. A co? Robimy sobie dzisiaj Dzień Dziecka. Pokręcimy się tutaj. Jest naprawdę fajny klimat. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Nie wziąłem mikrofonu, bo mi się rozładował. Gdzieś się zapatrzyłem, więc będę mówił trochę głośniej. A tutaj ogólnie jest dość głośno. Jest naprawdę dzisiaj bardzo dużo ludzi. I fajnie, cieszy mnie to, bo lubię, jak jest dużo fajnych, zadowolonych osób, które korzystają z takich pięknych miejsc, gdzie no, można zobaczyć tak naprawdę cały świat. Cały świat tutaj przyjeżdża i to jest nieprawdopodobne. Fajne, cieszę się, że mogę uczestniczyć w tak fajnym rynku, który no widać na pewno teraz, że jest mega wzrostowy. No i super, pojedzone, zbieramy się na chatę, kończymy już ten dzień, jedziemy sobie pochillować, pograć w jakieś gry wspólne, planszowe i jutro od dziesiątej mamy spotkanie z klientką. Zaprosiła nas na spotkanie, zainteresowana inwestowaniem, a później jak będzie pogoda, no to jedziemy z Szymonem do jakiegoś fajnego beach clubu, także widzimy się jutro. Dzień dobry, dzień dobry, mamy niedzielę, około południa, nawet szczerze to nie wiem, jedenasta czterdzieści, <laughs> weekend, weekend czasu nie liczę. Moi drodzy, jedziemy na spotkanie z klientami. Mamy właśnie dzisiaj około piętnastej, jeszcze wcześniej do fryzjera i tak w sumie dzisiaj leniwo odpoczywamy, chillujemy wspólnie. Zobaczymy, co w ogóle dzisiejszy dzień nam przyniesie. Myśleliśmy, że pojedziemy sobie do jakiegoś beach clubu z Szymonem i z Madzią, ale niestety dzisiaj nie jest jakaś super dobra pogoda. Nie pada w sumie, ale też nie świeci słońce i jest chłodno, bo jest dwadzieścia pięć stopni. Wiem, wiem, może to wam się wyda dziwne, ale jest faktycznie trochę chłodno. No więc Nic więcej nie spoileruję, nie wiem, co się będzie działo, więc zapraszam Was na taki spontaniczny dzień. No i zajechaliśmy do fryzjera, nazywa się Friday Cuts. Tutaj jest w okolicach, w okolicach Fishermana. Nie byłem tutaj wcześniej, akurat ten fryzjer jest polecany przez kolegę. Mówi, że tutaj całe, całe Samui przyjeżdża, które chce być fancy, ostrzyżone, więc zobaczymy. Może sobie, wiecie, trochę brodę pofarbuję. Nigdy tego nie robiłem, ale Kamila mnie tak na, na, namawia, cały czas nakłania, mówi zrób, zrób, będziesz pięknie wyglądał. Mówię, no dobra, dobra, zobaczymy. <laughs> Moi drodzy, no i jestem, słuchajcie, w nowej odsłonie, w tureckiej brodzie. Mogła być trochę jaśniejsza, ale i tak myślę, że się wypłuka. <laughs> Nieźle, w ogóle pierwszy raz w życiu to zrobiłem. Kamila mnie namówiła, ale w sumie chciałem. Podoba ci się?
Podoba mi się. No jak się wypłuka, to...
Nie, tak już jest, no trochę inaczej, wiadomo.
No nie no, trochę za ciemne, ale to ona nie miała jaśniejszych trochę kolorów, czy... czy...
Trudno trafić tak generalnie, bo no wiesz, ja mam jasny taki, no właśnie mój blond też nie jest jasny, bo jak są powiedzmy ciemne, albo jak dam żel na włosy, to są ciemniejsze, więc myślę, że całkiem spoko.
Okej.
Zobaczymy po paru dniach. Nie narzekam, jestem zadowolony, jest jakieś nowe doświadczenie.
Broda akurat szybko dorasta, więc
No, więc spoko. Co teraz? A, jedziemy do takiej fajnej restauracji tutaj przy Fishermanie. Zjemy sobie coś, a później lecimy na spotkanko, więc buziaczki, no dajcie znać, jak wam się podoba w nowej odsłonie. No, powiem wam, że to w ogóle ciekawe doświadczenie dla mnie. Tak jak mówiłem, pierwszy raz byłem na farbowaniu brody, ale też na takim, powiedzmy, że profesjonalnym przycinaniu. No, parę razy byłem, ale powiedzmy, że no teraz to było takie naprawdę super doświadczenie. Jakieś olejki, wiecie, jakiś gorący ręcznik, nie, jakieś masaże w tym wszystkim. I za, za ten cały rytuał, słuchajcie, zapłaciłem siedemset pięćdziesiąt batów, gdzie w Polsce samo cięcie barbera, jak e, byłem jeszcze przed wyjazdem, chyba z rok temu, to płaciłem sto dwadzieścia złotych w Warszawie, samo przycięcie włosów na głowie, nie mówiąc o brodzie, więc te usługi tutaj są naprawdę tanie. Więc jesteśmy w tej restauracji i niektórzy z Was pewnie pamiętają, jakiś czas temu też tutaj byliśmy. Jakiś pies mnie już tutaj obwąchuje. Nie, odejdź, nie ruszaj mnie. I to jest przy tym rondzie na Fisherman. My sobie generalnie polecamy tutaj tą restaurację między znajomymi, bo naprawdę jest bardzo dobra. Polecam, lokalna, bardzo fajna kuchnia. Zahaczymy o trochę historii na Koh Samui. Zobaczcie w ogóle, jak ten bar wyglądał sto pięćdziesiąt lat temu. Nie no, żartuję, pewnie nie sto pięćdziesiąt, ale ze trzydzieści, czterdzieści.
W ogóle ciekawie musiało być na tej wyspie, naprawdę. Ona nie dość, że- no dzisiaj jest dzika jeszcze, a, a wiecie, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat temu niesamowite. W ogóle to jest jakiś Polak na wyspie. Pozdrawiamy go, jeśli ogląda, który prawie trzydzieści lat tutaj mieszka. No to naprawdę szacun i, i pełny podziw, <laughs> że kurczę, naprawdę tutaj ma odwagę i chęci w ogóle na tej wyspie tyle mieszkać. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. W ogóle cała ta restauracja jest taka mega klimatyczna. O, tu jakaś pani siedzi. Dzień dobry. Pani co dzisiaj zamawia? A, khao soja. Młodemu weźmiemy pad thaia. A ja w nowej mojej, w mojej nowej odsłonie dzisiaj zjem również khao soi. My już po spotkaniu przyjechaliśmy do Beach Clubu Tembo. Pokażę Wam go jeszcze raz. W ogóle ten Beach Club budowała firma budowlana, która będzie budowała dla nas te wszystkie osiedla. Także pokażę Wam detale, pokażę Wam, jak wygląda Beach Club po trzech latach użytkowania. W ogóle przefajne spotkanie, muszę Wam się przyznać, kurczę, przefajne kobiety tutaj z nami się spotkały i serdecznie Was, dziewczyny, pozdrawiam. Pogadaliśmy o biznesach, pogadaliśmy o życiu, pogadaliśmy o życiu na wyspie, poplanowaliśmy, być może też będą z nami inwestowały. Moi drodzy, a co jeszcze chciałem Wam pokazać? To jest też w ogóle pomysł na, na to, żeby w naszym Beach Clubie, teraz Wam przekręcę kamerę, zrobić własny butik Harmony Life, ponieważ Pawełek, który przyjechał tutaj na wyspę do mnie, to projektuje ciuchy. I rozmawialiśmy już o tym, żeby właśnie zrobić własną serię odzieży Harmony Life z oczywiście naturalnych materiałów w pięknym designie. Podlinkuję Wam tutaj pod tym Q R kodem Pawełka stronę, także zobaczcie w ogóle, w jakim stylu będziemy się poruszać, jeśli chodzi o właśnie tą odzież. My wchodzimy do Beach Clubu, za chwilę przekręcę jeszcze raz kamerę, pokażę Wam, jak wygląda ten Beach Club z bliska. Więc tak, pierwsza, pierwsza sprawa, no to restauracja. Wszystko jest sawadee krap, wszystko jest w takim fajnym, akurat białym stylu. Trochę, czy ten styl nie wydaje ci się, że jest taki trochę grecki? Taki biały, niebieski, no ta, tak mi to pasuje. Ale fajnie, fajnie naprawdę to wszystko wygląda, ładnie porobione. Zobaczcie na posadzki betonowe. Basen też w takim klimacie zrobimy, czyli tym takim grysikiem wysypany. Takie będą u nas baseny. Tutaj restauracja.
No już tutaj kiedyś chodziłem, dokładnie oglądałem te detale, oni też mają dziesięć willi, a tutaj zaraz obok, więc wchodziłem do, do dwóch tych willi, sprawdzałem szczegóły. No wiecie, polecam, nie? Jakby wiem, że, wiem, że ta firma to, co robi, to robi naprawdę z sercem i przede wszystkim dba o jakość detale, a co jest ważne, no to też ma tą perspektywę współpracy na, wiecie, na, na dłużej niż tylko na jedną inwestycję, a to myślę, że jest najważniejsze przy, przy tego typu działaniach. My siadamy tutaj na jakiejś herbatce, na soczku i no i zobaczymy, co dalej. Pewnie dzisiaj już kończymy, pewnie pojedziemy jeszcze na zakupy. Czy coś jeszcze mamy dzisiaj w planach? Nie, dobra. Tutaj sobie siądziemy, pokręcimy się trochę i wracamy na chatę, także pewnie widzimy się jutro. Jutro jest poniedziałek, więc pewnie zacznę nowego vloga. Moi drodzy, tak zróbmy. Kończę tego vloga dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o łapce w górę. Dziękuję Wam serdecznie, że jesteście. Napiszcie w komentarzu, jak macie jakieś pomysły, o co chcielibyście mnie zapytać i widzimy się w kolejnym vlogu. Hej!